Słuchajcie, właśnie wróciłam sobie z wyspy Taketomi, która słynie z tego, że ma taką tradycyjną ryukiuańską zabudowę. Ale najważniejsze jest to, że teraz idę na plażę, ponieważ dzisiaj wieczorem mamy Tsukimi, czyli święto podziwiania księżyca w Japonii. Ja sobie tak wymyśliłam, bo ja za każdym razem jakoś tak omijam to święto. W sensie nawet jak jestem w Japonii, kiedy jest to święto, to nigdy go jakoś tak szczególnie nie obchodzę i nawet nie jestem wtedy wieczorem na zewnątrz, żeby oglądać księżyc. Ale stwierdziłam, nie, w tym roku to zmienię. Więc korzystając z tego, że jestem teraz na Okinawie i mamy po prostu przepiękną pogodę i mogę spędzić sobie w końcu to Tsukimi na plaży, to wybieram się teraz jeszcze po drodze do supermarketu, aby kupić sobie kilka takich tradycyjnych rzeczy, które je się przy Tsukimi, i wybieram się na piknik wieczorny na plaży. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam sobie na dzisiejszą kolację w ramach mojego dzisiejszego Otsukimi. A więc mam tradycyjne omochi i w Tsukimi powinno się zjeść chociaż jedno mochi na szczęście. Generalnie zobaczcie, tutaj jest nawet symbol, że to jest właśnie na Tsukimi i jest króliczek, ponieważ mówi się, że właśnie na księżycu mieszkają białe króliki, które ubijają ciasto na mochi i dlatego właśnie symbolem Tsukimi jest mochi. Poza tym generalnie wszystkie dania z jajkiem, w szczególności surowym jajkiem. Na Tsukimi robi się taką na przykład sobę z surowym jajkiem, czy też udon na przykład z bitym surowym jajkiem, bo to surowe jajko, w szczególności to żółtko, ma symbolizować właśnie księżyc w pełni. Z supermarketu. Generalnie to nie są takie tradycyjne rzeczy, które się je w Otsukimi. Na Tsukimi główną właśnie taką rzeczą są omochi, ale kupiłam sobie, ja w ogóle bardzo lubię te galaretki takie mleczne z mikan, czyli mandarynką. Do tego i soba, która tak samo nie jest w ogóle jakimś daniem specjalnie na to święto, ale soba jest festiwalowym daniem, więc stwierdziłam, why not? Plus miałam na nią dzisiaj ochotę. Kupiłam sobie jeszcze zieloną herbatę, taką, bo jest gorąco dzisiaj. Nie no, nie mogę, nie mogę z tym, jak jest pięknie.